Jest dużo Mikołajów.
I jest święta i prezenty rozdaje.
No bo te dzieci, które są w szpitalu, to mogą dostać.
Jesteśmy w szoku, bardzo pozytywnie, mile zaskoczeni, że jest coś takiego dla dzieciaczków zorganizowane.
To dawanie i zobaczenie uśmiechu jest bardzo, bardzo także dla mnie energetyzujące. I cieszę się, bo jesteśmy tutaj w świetnym składzie, jesteśmy razem z zespołem szkół rzemiosła i przedsiębiorczości, z MPK, z wodociągami, z kongregacją kupiecką, więc tak naprawdę to połączenie i różnych instytucji i działanie społeczne, tak jak dzisiaj, że tę sobotę od godziny 10, więc kilka godzin już jesteśmy i ludzie chcą oddać też ten czas dla innych, jest naprawdę niesamowity, więc bardzo, bardzo ja ładuję energię dzisiaj i bardzo się cieszę, że tak dużo instytucji co roku w Krakowie w to angażujemy.
Akcja, którą robimy, dzisiaj ma już 10. edycję. No i tak się też złożyło, że akurat wypadło to w 150-lecie Krakowskiej Komunikacji Miejskiej. Dlatego chcieliśmy właśnie, żeby po raz kolejny Święty Mikołaj razem ze swoimi pomocnikami, Mikołajkami, Mikołajami, dojechał do szpitala Żeromskiego tramwajem. Tych Mikołajów oczywiście i Mikołajek jest 150, bo tyle lat liczy Krakowska Komunikacja Miejska. No i te dzieci, które są w szpitalu, mogły liczyć na to, że właśnie otrzymają prezenty. Każde dziecko, które przebywało w szpitalu Stefana Żeromskiego, otrzymało dzisiaj prezent.